Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Ciocia Natalia Tworzy. Jak dobrze pamiętacie, ostatnio wykonaliśmy sobie zajączka wielkanocnego. Jak widzicie, u mnie już Wielkanoc zawitała, pojawiły się pisanki w koszyczku, zrobiło się trochę świątecznie i dlatego też cały czas pozostaniemy w tej tematyce wielkanocnej. I dzisiaj wykonamy też coś przy pomocy zajączka, ale będzie to kartka wielkanocna. Kartka wielkanocna, którą możecie wysłać swoim bliskim albo postawić w domu na stole przy koszyczku, też będzie ładnie wyglądała. Żeby nasz zajączek na tej kartce powstał, musimy przygotować najpierw potrzebne elementy. Będzie nam potrzebna pół kartki A cztery. Ja sobie wycięłam taką falistą o kolorze pomarańczowym, a na to nakleję z przodu taką ozdobną, kolorową kartkę, żeby ładnie przód kartki się prezentował. Zanim nasz króliczek zawita na tej kartce, musimy tą kartkę wzorzystą przykleić na pomarańczową, na pomarańczową kartkę. Bierzemy się do dzieła. Jak widzicie, moja kartka już przód jest ładnie ozdobiony i gotowy, no ale brakuje na, na niej, brakuje na niej czegoś, no i jest to ten nasz zajączek, który będzie tutaj wystawał z rogu z tej kartki. Zaraz Wam wszystko zaprezentuję. Zobaczcie, przygotowałam sobie już taką połówkę, kawałek tutaj wyciętego papieru, który idealnie wpasuje nam się tutaj w ten róg i będzie to głowa naszego zajączka. Trzeba ją teraz po prostu przykleić. O! Głowa naszego zajączka jest już gotowa. Yy, teraz wypadałoby przykleić mu uszy. Ja uszy przygotowałam yy, z białych, większych, tak jak tutaj są, z białych większych, a w środku będą troszkę mniejsze różowe. Najpierw polecam przykleić te mniejsze różowe na białe, a potem dopiero przykleimy do naszego zajączka. Znowu przyklejamy.
O! Uszy już są gotowe. Przykleiłam mniejsze różowe na białe i nasz zajączek już ma gotowe uszy, które możemy przykleić mu pod spód. Najlepiej przykleić pod spód kartki, wtedy będą fajnie wystawały. Nie trzeba ich nawet przyklejać całych. Mogą tak troszkę odstawać od naszej kartki. Przyklejamy. Gotowe. Nasz zajączek ma już przyklejone uszy. Zobaczcie, specjalnie ich nie przyklejałam, one tak fajnie teraz odstają. No i zabieramy się teraz do przyklejenia noska. Ja akurat nosek wycięłam z takiej samej y, kartki, jak jest ta ozdobna na pomarańczowym tle. Zobaczcie, takie serduszko. I teraz przykleję naszemu zajączkowi. Zobaczcie, zajączek już nosek ma. Teraz wypadałoby mu przy-, narysować wąsy. Czarne narysujemy tutaj takie wąsy. I troszeczkę przygotowałam różową kredkę i zarumienimy mu trochę na różowo policzki. Zobaczcie, wąsy już są. Policzki troszeczkę, tylko delikatnie zarumieniłam mu różową kredką. A teraz przyszedł czas na oczka. Oczka zrobię po prostu czarnym markerem, a potem dorysuję mu jeszcze uśmiech, żeby był wesoły. Zobaczcie, tak prezentuje się nasz zajączek. Jeszcze, żeby był ładny, udekoruję go na czubku tutaj jego głowy. Wepnę mu kokardę, kokardę, którą zrobię z kawałka takiej tasiemki. Akurat mam żółtą, ale myślę, że taki kawałek będzie aż za duży, więc go przetnę, a następnie, przykle- następnie przykleję takim oto klejem Magiciem, żeby się dobrze trzymała.
O, i gotowe, kokarda przyklejona. Jeszcze ją poprawimy, żeby się dobrze trzymała. Jeśli Wam się nie będzie chciała trzymać na klej, możecie też na taśmę ją przykleić. O, i tak się prezentuje nasz króliczek, yy, który się znajduje, oczywiście zajączek, na, yy, <laughs> który się prezentuje na kartce wielkanocnej. Tak jak wspominałam, możecie ją wysłać komuś, albo możecie po prostu sobie położyć ładnie koło koszyczka wielkanocnego i będzie się tak ładnie prezentować. Ale to nie koniec yy, o Wielkanocy. Yy, widziałam Wasze prace, które pięknie wykonaliście, zajączki, które ostatnio robiliśmy, dlatego chciałabym teraz ogłosić konkurs dla wszystkich, konkurs, w którym należy wykonać pięknie wykonaną, pięknie ozdobioną pisankę, czyli taki jak ja mam tutaj. Oczywiście Wasza inwencja jest dowolna, może to być malowana, może być pisakami, farbami, może być barwiona jakoś w jakiś sposób, ale może to być pisanka wykonana również na kartce, na przykład na kartce na takiej jak ja wykonałam naszego zajączka. Konkurs potrwa do piętnastego kwietnia, czyli do środy, czyli macie jeszcze cały tydzień, więc liczę, że się zepniecie i coś uda Wam się przysłać. Yy, nagrody będą bardzo fajne, będzie to coś specjalnego i wyjątkowego przygotowane dla kogoś, kto wygra, więc na pewno dobrze się zastanowię, żeby to był fajny i super prezent. Podsyłajcie pracę do mnie na, na fanpage'u, tu możecie go teraz zobaczyć, Ciocia Natalia, lub w komentarzach, wiadomości prywatnej, albo na YouTubie, tu możecie zobaczyć link Ciocia Natalia T V. Czekam na Wasze prace, macie czas do piętnastego kwietnia, czyli do środy. Już się nie mogę doczekać, nagrody będą naprawdę super. A tymczasem żegnam się z Wami wraz z moim zajączkiem, który właśnie się prezentuje o tak. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!